Analizowanie ustawy zmieniającej bywa dla Ciebie trudne i czasochłonne? Zależy Ci na konkretnej, czytelnej informacji o ostatnich zmianach w ustawie? Chciałbyś szybko sprawdzić, kiedy i jak zmieniają się przepisy, z którymi aktualnie pracujesz? Tematem dzisiejszego spotkania są zmiany w akcie prawnym. Zapraszam. Aby zweryfikować zmiany od ostatniej nowelizacji w wybranej przez Ciebie ustawie, w pierwszej kolejności otwórz akt prawny. W polu metryka w wersji aktu dowiesz się, z jaką datą miały miejsce ostatnie zmiany. Aby je zweryfikować, kliknij zakładkę Ostatnie zmiany. W tym miejscu prezentujemy zmienione artykuły, a kolorystycznie oznaczamy, w jaki sposób te zmiany się dokonały. Kolor niebieski informuje nas o treści nowej, ewentualne wykreślenia będą oznaczone kolorem czerwonym. Ta oraz wiele innych funkcji jest przedmiotem mojego szkolenia dla użytkowników Legalisa. Pamiętaj, wiedza jest w cenie. Zamów bezpłatne szkolenie.